Dzień dobry. Wędrując w poszukiwaniu żółciaka siarkowego, którego nie znalazłam, znalazłam coś zupełnie innego. Zwierzątko, owad, chrząszcz, złotka jasnotowa. Przepiękny chrząszcz w barwach absolutnie magicznych, przypominający klejnocik. I to jest chrząszcz z rodziny stonkowatych, natomiast żeruje sobie na mięcie, na jasnocie między innymi. Jest powszechnym chrząszczem, ale bardzo pięknym i właściwie nie można przejść obok niego obojętnie. Zobaczcie. Mieni się na zielono, żółto, złoto, czerwono i tak metalicznie. Co ciekawe, ta metaliczność i to ubarwienie jest także na jego czułkach, odnóżach. Jest cały taki pięknie mieniący się. Poszukajcie, zatrzymajcie się nad nim.